Zaczęło się o czwartej czterdzieści trzy nad ranem. Obudził mnie hałas. Brzmiało to tak, jakby po naszej sypialni jeździła wielka ciężarówka. Przez otwarte okno wpadały spaliny. To był zły sposób na rozpoczęcie dnia. Co jest? Jęknęła moja żona. Oboje źle spaliśmy, ponieważ nasza córka wczołgała się do naszego łóżka o pierwszej w nocy i kopała nas w twarze, aż oboje na wpół zwisaliśmy z materaca, podczas gdy ona chrapała. Początek apokalipsy. Jęknąłem. Wracaj spać. Nie ma mowy, żebym zasnęła w takim hałasie, powiedziała Vanessa. Wytoczyła się z łóżka i zamknęła okno. To trochę pomogło, ale nadal brzmiało to jak wojna. Odsunęła zasłonę i wyjrzała na zewnątrz. To ten pieprzony sąsiad. Kosi swój trawnik przed wschodem słońca. Musimy z nim szczerze porozmawiać. Niech wie, że to nie jest w porządku. Nasza córka obudziła się z płaczem. No i to by było na tyle. Mruknąłem samemu wstając z łóżka. Pójdę z nim porozmawiać po kawie. Mnie też przynieś, powiedziała Vanessa. Tato, przynieś mi trochę Smarties, powiedziała Keegan. Nie, żadnych Smarties na śniadanie. Banan albo tosty, nie Smarties. W porządku, prychnęła Keegan. Tosty, ale pokrojone. Westchnąłem. To była naprawdę ostatnia rzecz, którą chciałem robić o czwartej czterdzieści pięć w sobotni poranek. Parzyć kawę i kroić tosty w kształty zwierząt, zamiast ślinić się przez sen i śnić o niebieskich migdałach. Poszedłem do kuchni, zrobiłem kawę i tosty, a potem wyjrzałem przez okno salonu. Rzeczywiście, był tam pan Limski, który kosił swój cholerny trawnik w swoim cholernym szlafroku. To była kolejna rzecz, której nie miałem ochoty robić. Wdawać się z nim w dyskusję lub naprawdę rozmawiać z nim o czymkolwiek poza przyjacielskim pomachaniem i przywitaniem w stylu cześć sąsiedzie. Zanim dobudziłem się na tyle, by sformułować spójną myśl, była prawie szósta i wypiłem cztery filiżanki kawy. Pan Limski wciąż kosił trawnik, co było dziwne, bo jego podwórko wcale nie jest zbyt duże. Koszenie nie powinno zająć więcej niż czterdzieści minut. Jednak oto godzinę i piętnaście minut później on nadal to robił.
Ubrałem się jakoś i wyszedłem na zewnątrz. Przeszedłem przez własne podwórko, które, jak zauważyłem, samo wymagało koszenia. Może powiem mu, że jeśli skosi mój trawnik i obieca, że już nigdy nie zacznie tak wcześnie, to odpuszczę. Ech, wiedziałem, że tego nie zrobię. Byłem tchórzem. Kiedy podszedłem bliżej, zauważyłem z pewnym zakłopotaniem, że jego trawnik jest już skoszony. Kosił go już drugi raz. Podszedłem do granicy naszej posesji, która kontrastowała między skoszoną i nieskoszoną trawą, po czym zacząłem machać rękami w powietrzu, czekając aż pan Limski mnie zauważy. Nie zwrócił na mnie najmniejszej uwagi. Po prostu patrzył przed siebie i pchał kosiarkę. Hej! Krzyknąłem, ale to też nie zadziałało. Ledwo byłem w stanie usłyszeć swój głos, więc wiedziałem, że nie będzie w stanie usłyszeć mnie z drugiego końca posesji, prowadząc kosiarkę. Niech to szlag. Szedłem przez jego podwórko, aż znalazłem się tuż za nim. Znowu krzyknąłem hej! Nic. Dotknąłem jego ramienia. Znowu nic. Po prostu pchał kosiarkę do przodu po już skoszonym trawniku. Nie wiedziałem, co robić. Przyjdę do niego, jak skończę. Tak myślę. Teraz jest zdecydowanie w jakimś transie. Wzruszyłem ramionami i już szykowałem się do powrotu do domu, kiedy zobaczyłem stróżkę czegoś, co prawdopodobnie było moczem, spływającą po jego gołej nodze. Jezu. Wróciłem do domu i otworzyłem drzwi. Vanessa czytała naszej córce książkę. Zatrzymała się, kiedy wszedłem i spojrzała w górę. Jak? Ja... On mnie nie usłyszał. Pójdę tam, kiedy skończę. W końcu musi się kiedyś zatrzymać, prawda? I cóż, szczerze mówiąc, trochę się o niego martwię. Widziałem, jak, wiesz, jak się zmoczył. Pan Limski zsikał się w gacie? Zapytała Keegan. Zaczęła się śmiać. Cóż, to się czasami zdarza, powiedziałem. Kiedyś też to robiłaś. Robimy to często, kiedy jesteśmy dziećmi, a potem nie robimy tego przez jakiś czas. Kiedy się starzejemy, czasami zaczynamy robić to ponownie. To i tak dało jej coś do myślenia. Hmm, powiedziała Vanessa. Jest więcej.
Już skosił trawnik, teraz po prostu kosi go po raz drugi. Może przegapił kilka miejsc. Nie, to jest idealnie skoszony trawnik. Hmm, powtórzyła Vanessa. To jest dziwne. Myślisz, że wszystko jest z nim w porządku? Może powinniśmy do kogoś zadzwonić? Wzruszyłem ramionami. Do kogo zadzwonimy? Na policję. Powiedz im, że nasz emerytowany sąsiad dwukrotnie kosi trawnik podczas sikania. Co oni na to powiedzą? O ósmej skończyłem gotować bekon, a pan Limski wciąż to robił, kosząc trawnik już chyba po raz piąty. Starałem się o tym nie myśleć, ale było ciężko. Po śniadaniu powinniśmy gdzieś pójść. Zaproponowałem. To jest piękny dzień. Nie ma sensu tkwić w zamknięciu przez cały dzień w tym hałasie. Dlaczego pan Limski ciągle kosi swój trawnik? Zapytała córka. Nie wiem, mruknąłem. Może chcesz iść na plac zabaw? Jej! Zostanę tutaj i spróbuję ponownie zasnąć, powiedziała zmęczona Vanessa. Oczywiście, odpowiedziałem. Też miałem ochotę znowu zasnąć, nawet po tej kawie, ale chęć ucieczki od dźwięku kosiarki przeważyła nad zmęczeniem. Zjedliśmy, a potem Kigan i ja udaliśmy się na plac zabaw. O dziewiątej dostałem es em es a od Vanessy. Nie mogę spać, nadal kosi. Dziewiąta trzydzieści. Naprawdę zaczynam się martwić, to nie jest normalne. Dziesiąta zero zero. Poszłam tam i próbowałam z nim porozmawiać, ale jest w jakimś transie. Proszę, wróć do domu. Westchnąłem niechętnie, ale się zgodziłem. Zabrałem dzieciaka i pojechałem do domu. Poczułem głęboki niepokój, który stawał się coraz bardziej intensywny, im bardziej zbliżałem się do domu. Boisz się staruszka koszącego trawnik? Zbeształem się. To nie zadziałało, ponieważ moja instynktowna odpowiedź brzmiała tak. Skręciłem w swoją ulicę i modliłem się, żeby pan Limski skończył już kosić trawnik. Powie nam, że to tylko żart i wszyscy się z tego nieźle uśmiejemy. Ale dość szybko zobaczyłem, że tak się nie stanie. Kiedy wjechałem na podjazd, zobaczyłem, że wciąż tam jest. Wydawało mi się, że widziałem smugę brązu spływającą po jego nodze, ale trudno było stwierdzić na pewno, ponieważ chodził w cieniu swojej starej jabłoni. Wszedłem do środka, a Vanessa siedziała przy kuchennym stole z workami pod oczami i kieliszkiem wina przed sobą. Proszę, spraw, żeby przestał, powiedziała.
Nie wiem, jak to zrobić, odpowiedziałem, nagle czując się bardzo zmęczony i sam zapragnąłem się napić. Zadzwoń na policję, powiedziała. Dlaczego nie ty? Zapytałem. Dobrze, po prostu zajmuję się tutaj wszystkim innym, więc pomyślałam, że może tym razem mógłbyś pomóc. Trzymałem język za zębami. Też robiłem dużo, ale wiedziałem, że teraz nie czas na wytykanie tego. Okej, zadzwonię na policję. Tak w ogóle to jakim cudem do tej pory nie skończyło mu się paliwo w kosiarce? Obserwowałam go, powiedziała Vanessa. Ma kanister z benzyną na swoim podjeździe. Czasami chwyta go, gdy przechodzi obok i dolewa benzynę, wciąż popychając kosiarkę. To jest szalone. Proszę, wezwij policję. Dobrze, już dobrze. Sprawdziłem numer i przeprowadziłem jedną z najbardziej niezręcznych rozmów telefonicznych w moim życiu. To było dziesięć minut najpierw z recepcjonistką, a potem kolejne dziesięć minut z oficerem. W końcu zgodzili się przyjechać i to sprawdzić. Piętnaście minut później patrzyłem przez okno, jak radiowóz wjeżdża na podjazd pana Limskiego. Wysiadł jeden gliniarz i podszedł do sąsiada. Policjant machał rękami i krzyczał, ale nic to nie dało. Potem chwycił pana Limskiego za ramię i mocno go obrócił. To spowodowało, że ten w końcu puścił przepustnicę i po raz pierwszy w ciągu dnia kosiarka przestała się poruszać. Jednak nadal działała, ponieważ zakleił taśmą wyłącznik bezpieczeństwa. Wstrzymałem oddech, czekając na to, co będzie dalej. To, co wydarzyło się później... Myślałem, że mi się przywidziało. Pan Limski otworzył usta i coś z nich wyszło. Wyglądało jak długa, cienka macka. Macka owinęła się wokół szyi gliniarza i uniosła go w powietrze. Potem druga macka wynurzyła się z ust pana Limskiego i powędrowała w dół gardła gliniarza. Zasunąłem zasłonę i zauważyłem, że ja też, podobnie jak wcześniej pan Limski, zmoczyłem się. Co tam się dzieje? Zapytała Vanessa z kuchni. Czy przyjechała już policja? Nie miałem dobrej odpowiedzi, więc nic nie mówiłem. Kochanie, czy wszystko w porządku? Zapytała Vanessa podchodząc. Z zewnątrz usłyszeliśmy wycie nowej maszyny, która dołączyła do kosiarki. Vanessa odsłoniła zasłonę, a ja powoli odwróciłem się, żeby wyjrzeć na zewnątrz. Policjant kręcił się wokół starej jabłoni z podkaszarką, podczas gdy pan Limski znów pchał kosiarkę.
Jest siedemnasta. Poza panem Limskim na jego podwórku jest teraz czterech gliniarzy wykonujących różne zadania. Jeden wciąż walczy z podkaszarką, inny już od wielu godzin łazi po krzakach z sekatorem, ale najbardziej martwi mnie ten, który spryskuje ziemię z butelki wypełnionej neonowo-niebieskim płynem, który pan Limski w pewnym momencie po prostu wypluł. Osobiście zwracam się z prośbą do rodziny, aby spakowała samochód i ruszyła na Florydę, gdzie mieszka matka Vanessy. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale nie wygląda to dobrze. Część druga. Nie byłem pewien, co było bardziej dziwaczne i przerażające. Mój sąsiad koszący trawnik przez trzynastą godzinę z rzędu z pomocą czterech umundurowanych gliniarzy wykonujących różne inne prace związane z kształtowaniem krajobrazu, czy kobieta w masce gazowej i w plastikowym poncho, która wyszła z dużego białego wana rozbitego na jabłonce pana Limskiego. Cholera, Kelly! Krzyknęła przez maskę, wyraźnie chwiejąc się na nogach po wypadku. Nigdy więcej nie poprowadzisz samochodu. Nigdy. Przykucnąłem na swoim podjeździe za własnym samochodem, który właśnie skończyłem ładować, przygotowując się do wyciągnięcia mojej rodziny z dala od tych okropności dziejących się obok. Patrzyłem z niedowierzaniem, jak kobieta wyciąga duży miotacz spod poncza. To najlepszy sposób, w jaki mogę to opisać. To nie była broń, to był pieprzony blaster. Kobieta wycelowała narzędzie w pana Limskiego i pociągnęła za spust. Ten eksplodował w okropnym rozbryzgu neonowo-niebieskiej krwi. Wciąż wijąca się macka przeleciała w powietrzu i uderzyła w przednią szybę Toyoty. Widziałem, jak wycieraczki zaczynają pracować, żeby usunąć to coś z szyby. Odwróciłem się i zobaczyłem moją żonę wyglądającą przez okno naszego domu z przerażeniem i zdumieniem. Zakryła dłonią oczy naszej córki. Nie będę ukrywał, miałem dość wrażeń jak na jeden dzień. Nie miałem pojęcia, kim była kobieta z blasterem, ale wiedziałem, że ma blaster. Starałem się wymyślić jakiś sposób, aby wydostać stamtąd moją rodzinę bez zwracania na siebie uwagi. Kobieta wycelowała swój blaster w każdego z czterech gliniarzy po kolei i szybko zamieniła ich w cztery lepkie kulki neonowo-niebieskiego szlamu. Jeśli uda mi się wrócić do środka tak, żeby mnie nie zauważyła, możemy wymknąć się tylnym wyjściem i Uberem wydostać się z miasta. Nieważne gdzie, byle tylko gdzieś daleko. Ty! Krzyknęła kobieta.
Jej ponczo było całkowicie przesiąknięte wnętrznościami ludzi, których właśnie rozerwała na strzępy. Chowasz się za samochodem. Wstań powoli. Cholera. Wstałem z rękami w powietrzu. Proszę, nie zabijaj mnie. Nie jestem jednym z nich, przysięgam. A zobaczymy, powiedziała. Tymczasem twój sąsiad, pan Limski, mieszkał sam, tak? Zgadza się. Jego żona zmarła w zeszłym roku. Biedny koleś. Spojrzałem na kałużę dziwnej krwi, którą kiedyś był pan Limski. Biedny facet, doprawdy. Oto co się stanie. Wejdę do domu pana Limskiego i się umyję. Ty wejdziesz do swojego domu i tam na nas zaczekasz. Jeśli spróbujesz jakichkolwiek sztuczek, obiecuję ci, że skończysz jak twój sąsiad. Niezbyt ładny widok, zgadzasz się? Rzuciłem jedno spojrzenie, zwalczyłem chęć zwymiotowania i skinąłem głową w szczerej aprobacie. To samo dotyczy twojej rodziny. Widzę ich przez okno, rozumiesz? Wewnątrz, teraz. Nie potrzebowałem dalszych zachęt. Pobiegłem z powrotem do domu, z powrotem do Vanessy i Keegan. Kto to jest? Zapytała moja żona. Co się dzieje? Myślisz, że wiem? Warknąłem. Potem westchnąłem. Myślę, że może jest tym dobrym. To znaczy, wiesz, wysadziła tamte potwory. A jeśli pan Limski był tym dobrym człowiekiem? Zapytała nasza córka. A co jeśli nie ma dobrych ludzi? Zapytała Vanessa. Nie wiem, powiedziałem. Myślę, że musimy wykorzystać tę szansę. Jeśli ona jest tym złym, to mamy przeje... Spojrzałem na córkę. To wtedy myślę, że jest źle bez względu na to, co zrobimy. Musimy po prostu pozytywnie o tym myśleć i mieć nadzieję, że nie zrobi nam krzywdy. Myśl pozytywnie, powiedziała Vanessa. Myśl pozytywnie, a może pomyślimy o przetrwaniu. Zacisnąłem zęby. Właśnie to mówię, kochanie. Myślę, że naszą największą szansą na przeżycie jest nie ruszać się i grzecznie porozmawiać z panią w masce gazowej. Czym jest przetrwanie? Zapytała córka. To jest to, co wszyscy próbujemy teraz zrobić. Wyjaśniłem. Żadnemu z nas i tak nigdy do końca nie uda się przetrwać. Czyli co? Zapytała ze zdziwioną miną.
To znaczy starać się nie umrzeć. Czy my umrzemy? Kiedyś, dzieciaku, kiedyś na pewno. Co innego mogłem powiedzieć? Spróbowałem odwrócić jej uwagę od zagrożenia. Hej, a może chcesz obejrzeć kreskówki? Dobra, powiedziała. Zacząłem oglądać odcinek, a potem poszedłem do kuchni, gdzie Vanessa krążyła w kółko. Jesteś tego pewien? Zapytała. Mamy czekać tutaj, aż do nas przyjdą. Nie jestem pewien. Okej, ufam ci, kocham cię. Ja też cię kocham. Czekaliśmy. Po dwudziestu minutach zobaczyłem ich zbliżających się do mojego domu. Były tam dwie kobiety i jeden mężczyzna, każdy w masce gazowej. Kobieta z przodu nadal trzymała swój blaster. Wyczyściła z siebie całą niebieską substancję i miała na sobie część ubrań pana Limskiego. Spotkałem się z nimi przy drzwiach. Czy ktoś z was miał kontakt z którymś z nich? Zapytała kobieta z przodu. Nie, powiedziałem. To było kłamstwo. Podszedłem od tyłu do pana Limskiego i poklepałem go po ramieniu. Vanessa również do niego podeszła. O co chodzi? Kelly, powiedziała kobieta z blasterem do kobiety za nią. Przetestuj go. Ta Kelly wyjęła z plecaka dużą strzykawkę i zrobiła krok w moją stronę. Chwila, chwila, chwila. Nie wbijesz mi tej igły, dopóki nie powiesz mi, dlaczego powinienem ci na to pozwolić. Co się dzieje? Możesz poddać się testowi, powiedziała kobieta z bronią. Albo możemy założyć, że masz wirusa i cię zabić. Cóż, w takim razie poddam się temu cholernemu testowi, powiedziałem, podwijając rękaw i wyciągając rękę. Nie tam, powiedziała Kelly sekundę przed tym, jak wbiła mi strzykawkę w bok głowy. Kuźwa, to zabolało. Kelly wyciągnęła igłę. Potem ponownie sięgnęła do plecaka i wyjęła probówkę wypełnioną zielonym płynem. Odkręciła rurkę i wstrzyknęła do niej trochę płynu z mojego mózgu. Potem ponownie zakryła pokrywkę, potrząsnęła nią i podniosła do światła. Jest czyste, powiedziała Kelly. Teraz jego rodzina. Patrzyłem z niemym przerażeniem, jak Kelly wbija gigantyczną igłę najpierw w głowę mojej żony, a potem w głowę mojej córki. Keegan nie przestawała płakać i zrobiło mi się niedobrze. Wszyscy czyści, powiedziała Kelly. Wszyscy czyści, powtórzyłem. Teraz może zechcesz powiedzieć nam, co tu się do cholery dzieje. Zacznijmy od tego, kim wy wszyscy do diabła jesteście. Jestem Kelly Raymond, powiedziała ta z igłą.
Mój chłopak zmienił się w zombie. Jak pan Nimski, ale trochę inaczej. Musiałam ciągle odcinać mu palce. Zombie? Powiedziałem. Ciągle musiałaś odcinać mu palce. Oczywiście. Możesz mówić mi Ali, powiedziała kobieta z blasterem, zdejmując maskę przeciwgazową. Inni też to zrobili. I tak, zombie. Są prawdziwe, a wirus z dnia na dzień staje się silniejszy i bardziej nieprzewidywalny. Okej, powiedziałem. Zombie. Spojrzałem na mężczyznę z grupy. A ty jesteś? Martin Henwood, powiedział mężczyzna. Byłem dawnym kolegą pańskiego sąsiada, zanim ten przeszedł na emeryturę. Pan Nimski był koronerem. Chcesz powiedzieć, że ty przedsiębiorca pogrzebowy, powiedział Martin. Twój sąsiad był prawdziwym artystą. Właśnie dlatego musiałem odwołać go z emerytury w związku z moją ostatnią pracą. Martin był wyraźnie zdenerwowany i walczył ze łzami, ale kontynuował. Przybyło ciało do pochówku. Martwa kobieta najwyraźniej zamordowała swojego chłopaka w szczególnie brutalny sposób. Krążyły pogłoski, że naszyjnik, który wciąż nosiła, nawet po jej rzekomej autopsji był przeklęty. To był rzeczywiście dziwny przypadek, bo po pierwsze nie widziałem żadnych oznak, że kiedykolwiek przeprowadzono sekcję zwłok. Podejrzewałem, że lekarz sądowy wystraszył się plotek i zdecydował się uznać śmierć za samobójstwo bez faktycznego nacinania ciała. Po drugie, kiedy się jej przyjrzałem, zobaczyłem, że naszyjnik nie ma zapięcia. Nie było sposobu, aby go zdjąć bez odcięcia łańcuszka. Głowa bolała mnie jak nigdy, ale starałem się zachować koncentrację. Niech zgadnę, naszyjnik uczynił ją zombie. Uważamy, że tak jest, powiedziała Ali. Powiedz mu, co stało się później, Martin. Martin odchrząknął. Cóż, myślałem, że cała ta sprawa to nonsens. Przeklęty naszyjnik? Jestem człowiekiem nauki, a nie przesądów. Albo byłem. Kiedy zacząłem proces balsamowania, wtedy przemyślałem tę sprawę po raz drugi. Otóż to, co wydostało się z ciała, nie było krwią, jaką kiedykolwiek widziałem w mojej dwudziestopięcioletniej karierze. To było Dokończyłem za niego. Neonowo-niebieskie. Właśnie tak, powiedział Martin. I wtedy zadzwoniłem do Chucka Limskiego. Nigdy wcześniej nie spotkał się z czymś takim i właściwie mi nie wierzył. Chciał zobaczyć to na własne oczy, więc przyszedł i pokazałem mu ciało. Podobnie jak ja, był zarówno zafascynowany, jak i zdumiony. Chciał spędzić trochę czasu z ciałem, więc wyszedłem po kanapki. Kiedy wróciłem, Chuck stał w kostnicy, ociekając niebieskim śluzem, a ciała nie było. Co się stało? Zapytałem. To eksplodowało. A dokładniej mówił coś w stylu: ciało właśnie eksplodowało. Ech, muszę iść do domu i posprzątać, ale zaraz wracam. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Wtedy podszedł i to był ostatni raz, kiedy go widziałem, aż Martin zamilkł i wybuchnął płaczem. Niedługo potem dogoniliśmy Martina, powiedziała Ali. Słyszeliśmy o przypadku dziewczyny z naszyjnikiem i pomyśleliśmy, że mocno pachnie zombie. Martin opowiedział nam, co się stało i zaprowadził nas do domu pana Limskiego, a teraz jesteśmy tutaj w twoim salonie. A co z naszyjnikiem? Zapytałem, walcząc z tysiącami myśli walczących o kontrolę nad moim umysłem. Skąd się to wzięło? Jak zmienia cię w zombie? To jedna z rzeczy, których się dowiemy, powiedziała Ali. Mamy go ze sobą i zamierzamy przeprowadzić różne testy. Zazwyczaj wirus rozprzestrzenia się w zwykły sposób, jak ktoś na ciebie kaszle albo eksploduje na ciebie. Naszyjnik jest jednak czymś nowym. Obserwujemy wiele nowych zjawisk. Od pewnego czasu mamy do czynienia z podstawowym wirusem zombie i radzimy sobie z nim dobrze, ale teraz... teraz wszystko się zmieniło. Naszym ostatecznym celem jest znalezienie szczepionki na nowe superszczepy, ale najpierw musimy w pełni zrozumieć, z czym mamy do czynienia. Spojrzałem na kanapę po drugiej stronie pokoju, gdzie córka siedziała na kolanach Vanessy, wciąż oglądając kreskówki. Moja żona uważnie słuchała naszej cichej rozmowy i widziałem przerażenie wyryte na jej twarzy. Jestem pewien, że wyglądałem podobnie. Tu już nie jest bezpiecznie, powiedziała Ali. Ludzie, z którymi pracuję, kiedyś pracowałam. Tak, martwią się sprawą zombie, ale tak samo martwią się ludźmi, którzy dowiadują się o zombie.
Są bezlitośni i będą tu w ciągu jednego dnia. Poza tym potrzebujemy nowego samochodu, po tym jak Kelly zniszczyła nasz. Nigdy więcej nie wolno jej prowadzić. Przypadkiem zauważyłam, że masz tam ładnego, przestronnego suwa. To mogłoby być dobre dla nas wszystkich. I będzie. Teraz powiem ci, co następuje. Odpoczniemy kilka godzin. Potem spalimy majątek pana Limskiego. Następnie ruszymy w drogę. To zależy od ciebie. Chodź z nami albo zostań, żeby cię znaleźli. W porządku, powiedziałam. Pozwól mi omówić to z żoną. Jesteśmy teraz w drodze. Eli prowadzi. Oczywiście nie powiem, dokąd jedziemy. Nie mogę. Chciałem tylko poinformować wszystkich, że apokalipsa zombie nadejdzie, jeśli nie zdążymy na czas. Autor opowiadania N S Lewis. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Alastor, Wojti dwa sześć dwa, Milkey Rainbow, Tomasz Kowalewski, Krzysztof Kozak-Ślązak, Stary Trześwy, Creepy Bunny, Magiczna Basia, Tommy Lee Jones, Dominik Polak, Adam Janasek, missus Line dziewięćdziesiąt siedem, Adrian Masłowski oraz Iguro Obanai. Do usłyszenia.